Witamy w fabryce CLAAS France z Woippy we Francji. Jestem Cédric Gimor, kierownik przemysłowy zakładu i pokażę Państwu teraz, jak produkujemy nasz nowy produkt Variant 500.
Ten zakład jest w całości przeznaczony do produkcji pras zwijających, jak i kostkujących.
Entièrement consacré à la production de presses à pales carrées, mais aussi à pales rondes qui réalise sur deux lignes d'assemblage où les produits sont assemblés en mixte production.
Produkcja odbywa się na dwóch liniach montażowych, gdzie maszyny są montowane w produkcji mieszanej.
Ce qui signifie que nous sommes capables de produire tous les jours tous les types de machines avec des options qui sont demandées par les clients en quantité suffisante, ce qui nous permet d'avoir une grande flexibilité pour répondre à la demande et donc satisfaire nos clients.
Co oznacza, że jesteśmy w stanie produkować każdego dnia wszystkie rodzaje maszyn z różnymi opcjami, które są wymagane przez naszych klientów, co pozwala nam mieć dużą elastyczność w reagowaniu na popyt, a tym samym zadowolenie naszych klientów. Od 16 listopada 2022 roku rozpoczęliśmy wprowadzanie na rynek naszej nowej prasy Variant 500.
Depuis le 16 novembre 2022, nous avons lancé en full marketing la production de notre nouvelle variante 500. Et notre usine est donc décomposée en trois principaux ateliers: l'atelier de préfabrication, l'atelier de et notre ligne d'assemblage.
Dlatego też nasza fabryka została podzielona na trzy główne warsztaty. Warsztat prefabrykacji, lakiernię i linie montażowe. Wreszcie, aby zagwarantować i kontrolować nasz poziom jakości w całym procesie produkcyjnym utworzyliśmy w naszych warsztatach 5 punktów kontroli jakości.
Enfin, pour garantir et maîtriser notre niveau de qualité, tout au long de notre process de production, nous avons mutualisé 5 portails qualité au sein de nos ateliers. Le portail qualité soudure, le portail qualité peinture, deux portails qualité au sein de nos lignes d'assemblage et le contrôle final que nous avons vu et que nous verrons tout à l'heure.
Punkt kontroli jakości spawania, punkt kontroli jakości malowania, dwa punkty kontroli jakości w obrębie naszych linii montażowych oraz kontrola końcowa, którą widzieliśmy i którą zobaczymy później. Równolegle prowadzimy codzienne audyty produktów na wszystkich naszych maszynach,
En parallèle, nous réalisons tous les jours des audits produits sur l'ensemble de nos machines.
gdzie nasz dział jakości losowo wybiera i selekcjonuje maszyny z linii montażowych do wysyłki do naszych klientów.
Le département qualité prélève et sélectionne au hasard des machines pour l'assemblage destiné à être exposé à nos clients.
Jesteśmy tutaj przy kontroli jakości na wyjściu spawalniczym.
Nous sommes ici au contrôle qualité en sortie soudure.
Większość elementów spawanych, które produkujemy w warsztacie prefabrykacji, przechodzi przez tą kontrolę jakości.
La plupart des mécanos soudés que nous fabriquons dans l'atelier de préfabrication passent par ce contrôle qualité. Ici, nous contrôlons à la fois la partie géométrique avec un ensemble de contrôles dimensionnels, mais également les aspects esthétiques et les aspects de qualité de cordon de soudure.
Tutaj kontrolujemy zarówno część geometryczną za pomocą zestawu kontroli wymiarowych, ale także aspekty estetyczne i jakościowe ściegów spawalniczych.
Que le cordon soit placé au bon endroit, qu'il soit bien présent et que le niveau de qualité de finition soit correct, sans rayures, sans grattons notamment.
Czy ścieg jest dobrze umieszczony we właściwym miejscu, czy jest poprawnie obecny i czy poziom jakości jego wykończenia jest prawidłowy. W szczególności bez zarysowań i zadrapań.
Grâce à ceci, nous assurons un maximum de contrôle et garantissons la satisfaction de nos clients une fois les machines dans les champs.
W ten sposób zapewniamy maksymalną kontrolę i gwarantujemy zadowolenie klienta, gdy maszyny są już w terenie.
Znajdujemy się na stacji numer 5 produkcji pras zwijających.
Nous sommes au poste 5 de la ligne Balle Ronde.
W tym miejscu mamy już zamontowane pasy, obudowę, wirnik, skrzynię, podbieracz i część elektryczną.
À cet endroit, nous avons déjà monté les courroies, le timon, le rotor, la boîte, le pick-up et la partie électrique. Nous avons à ce poste un portail qualité supplémentaire avec un opérateur qui vient revalider une deuxième fois tous les contrôles que nous avons déjà effectués au préalable.
Również w tym miejscu mamy dodatkowy punkt kontroli jakości z operatorem, który przychodzi i rewiduje wszystkie kontrole, które zostały już przeprowadzone. Znajdujemy się tutaj na końcu drugiej wyspy linii montażowej pras zwijających.
Nous nous trouvons ici à la fin du deuxième îlot de la ligne d'assemblage balle ronde. Donc sur la deuxième partie, nous avons assemblé la hotte arrière, l'ensemble des composants hydrauliques, les roues et les chaînes d'entraînement des rouleaux.
A więc zmontowaliśmy klapę tylną, wszystkie elementy hydrauliczne, koła i łańcuchy napędowe rolek. Tutaj w drugiej bramie kontroli jakości mamy Alana, który przeprowadza kilka kontroli związanych z tymi montażami.
Et donc ici, au deuxième portail qualité, nous avons Alain qui réalise plusieurs contrôles liés à ces assemblages, comme on peut le voir là notamment sur les serrages hydrauliques.
Jak widzimy tutaj, w szczególności polegają na dokręceniu hydraulicznych węży na wszystkich rurkach, sprawdzeniu, czy dokręcenie jest dobrze przeprowadzone w stosunku do procesu.
Sur l'ensemble des conduites, il est en train de contrôler que le serrage est bien effectué par rapport au process qui est effectué juste auparavant.
Na wszystkich rurkach sprawdzeniu, czy dokręcanie jest dobrze przeprowadzone w stosunku do procesu, który został przeprowadzony tuż przed nim.
Vous pourrez constater un peu plus tard que nous avons deux types de contrôles sur nos lignes.
Nieco później można zobaczyć, że na naszych liniach mamy dwa rodzaje kontroli.
Nous avons ce type de contrôle où le contrôleur doit valider par oui ou par non si l'assemblage a bien été effectué.
Mamy taki rodzaj kontroli, w którym inspektor musi zatwierdzić, tak lub nie, czy montaż został wykonany prawidłowo.
Et nous avons d'autres types de contrôle où c'est plusieurs photos qui lui sont proposées et il devra choisir ce qu'il constate sur la machine, ce qui permet d'effectuer un contrôle d'optionnalité indirectement et revérifier informatiquement.
A także mamy drugi rodzaj kontroli, gdzie proponuje się mu kilka zdjęć i będzie musiał wybrać to, co widzi na maszynie. Co pozwala na przeprowadzenie kontroli w sposób bezpośredni i ponowne sprawdzenie przez komputer.
Nous sommes dans les bancs d'essai de la balle ronde.
Jesteśmy w tunelu testowym pras zwijających.
Nous avons 4 postes d'essai sur lesquels nous testons nos parties électriques, hydrauliques, mécaniques, principalement le guidage des courroies.
Mamy tu 4 stanowiska testowe, na których testujemy części elektryczne, hydrauliczne, mechaniczne oraz prowadzenie pasów.
Les opérateurs valident ces machines après réglage et une fois les tests validés, valident la machine avec la pastille qualité essai.
Operatorzy zatwierdzają te maszyny po regulacji i po zatwierdzeniu testów oznaczają maszynę naklejką Quality Test.
Nous sommes à présent au dernier stand de la ligne Ballon, dédié au contrôle final du produit.
Jesteśmy teraz na ostatnim stanowisku linii do produkcji pras zwijających, dedykowanym do końcowej kontroli produktu.
Ici, nous avons une machine variante
Mamy tu maszynę wariant J14 00191, wyprodukowaną na polski rynek dla firmy Agrimasz, która trafi do Buku koło Poznania.
1400191, produite pour le marché polonais, Agrimash, qui sera livrée à Buk, près de Poznań. À cette étape, nous allons réaliser un dernier contrôle visuel de la machine avec le contrôle des pièces peintes, le contrôle des raccords hydrauliques, le contrôle des ajustements et des différentes carrosseries pour que la machine soit au niveau de qualité exigée par nos clients.
Na tym etapie przeprowadzimy ostateczne oględziny maszyny z kontrolą części lakierowanych, kontrolą połączeń hydraulicznych, kontrolą regulacji i karoserii. Tak, aby maszyna była na poziomie jakości wymaganym przez naszych klientów. Zrobimy też ostateczną kontrolę jakości z 9 punktami kontrolnymi, co widać tutaj na zdjęciu.
Nous allons aussi réaliser un dernier quality gate avec 9 points de contrôle que vous pouvez voir ici en fait à l'image, parce que nous avons besoin aussi d'augmenter le niveau de qualité pour notre nouvelle variante 500.
Bo musimy też zwiększyć poziom jakości dla naszego nowego produktu wariant 500.
Ensuite, cette machine sera déclarée dans notre système SAP en prenant le soin d'enregistrer la traçabilité des pièces critiques comme les courroies, les blocs hydrauliques, la boîte de transfert, l'essieu, le module, les bras soudés ou le rotor.
Następnie maszyna ta zostanie zaraportowana w naszym systemie SAP. Dbając o zapisanie identyfikalności krytycznych części, takich jak pasy, blok hydrauliczny, skrzynia przekładniowa, noże, moduły, ramiona czy rotor. Dzięki temu w przypadku awarii maszyny w trakcie sezonu możemy natychmiast reagować wraz z naszymi dostawcami i podejmować właściwe decyzje w celu ochrony naszych klientów.
Cela nous permet, en cas de défaillance de la machine lors de la saison, de pouvoir immédiatement réagir avec nos fournisseurs et de prendre les bonnes décisions adéquates pour protéger nos clients.
A teraz ta maszyna jest kompletna, idealna do dostarczenia do naszego polskiego klienta.
Et maintenant, cette machine est maintenant complète, parfaite, pour être livrée à notre client polonais.
Bonjour, mon nom est Marcel Feller, je suis responsable qualité client.
Witam, mam na imię Marcel, jestem kierownikiem do spraw jakości klienta i nasze działania w dziale jakości klienta polegają na przeprowadzeniu audytu produktu.
Et nos activités au sein du département qualité client, c'est de réaliser l'audit produit. Donc pour réaliser l'audit produit, on va choisir une machine au niveau du flux de production.
Aby przeprowadzić audyt produktu, wybieramy maszynę w strumieniu produkcyjnym.
Donc cette machine-là est choisie au hasard en fonction du planning de l'audit.
Ta maszyna jest wybierana losowo, w planowaniu audytu maszyna przyjeżdża i przeprowadzamy różne kontrole.
Et cette machine-là arrive et on va faire différents contrôles.
Na poziomie kontroli skupimy się na zgodności z konfiguracją maszyny, na aspekcie estetycznym, na aspekcie funkcjonalnym i zapewnimy, że produkt dostarczony do klienta będzie zgodny z wymaganiami klienta i spełni jego oczekiwania.
Donc, au niveau des contrôles, on va se concentrer sur la conformité par rapport à la configuration machine, l'aspect esthétique, l'aspect fonctionnel, et s'assurer que au niveau des différents contrôles qui vont être réalisés, on va se concentrer sur
Jeśli chodzi o różne kontrole, które zostaną przeprowadzone, skupimy się na konfiguracji maszyny, sprawdzimy różne dokręcenia.
configuration de la machine. On va vérifier différents serrages.
Mark sprawdza zgodność dokręcenia za pomocą klucza dynamo.
Donc là, Marc est en train de vérifier la conformité du serrage avec une clé dynamo.
Sprawdzimy również wszystkie aspekty funkcjonalne, sprawdzimy działanie wiązania, upewnimy się, że działanie podpieracza jest prawidłowe.
On va également faire le contrôle de tout ce qui est aspect fonctionnel. Donc on va vérifier le mouvement des bras de tension, on va détendre, retendre les courroies, on va vérifier la conformité au niveau hydraulique.
Sprawdzimy ruch ramion napinających, poluzujemy pasy, sprawdzimy działanie hydrauliki, działanie noży, dlatego podniesiemy i opuścimy noże w komorze cięcia.
Tout ce qui va être châssis couteau, châssis de coupe, donc montée, descente des couteaux, alignement du rotor avec le racleur et les couteaux.
Ustawimy wirnik ze zgarniaczem i nożami. Upewnimy się również, że zespół hamulcowy i różne czujniki na maszynie działają prawidłowo. Po zakończeniu audytu zbiera się zespół składający się z pracowników produkcji, jakości oraz działu badań i rozwoju, aby określić ocenę każdej znalezionej wady w zależności od jej krytyczności i wpływu na klienta.
Donc, une fois que l'audit est terminé, donc on a une équipe qui se réunit, une équipe composée de production, qualité, méthode et R&D, hein, afin de, pour chaque défaut constaté, eh ben, de définir une cotation.
Mamy listę w formie listy kontrolnej, która jest dobrze zdefiniowana. Na koniec otrzymujemy ocenę z celami, które należy osiągnąć, aby ulepszyć produkt.
À la fin, on obtient une note, forcément avec les objectifs à atteindre.
Dla każdej znalezionej wady przeprowadzimy działania zabezpieczające, aby reszta wyprodukowanych maszyn była zgodna z oczekiwaniami naszymi i klienta.
Pour améliorer le produit, pour chaque défaut constaté, on va faire une action de sécurisation afin de S'assurer que le reste des machines sont conformes aux attentes des clients.
Zdefiniowany zostanie również plan działania, który ma zapobiec ponownemu wystąpieniu wady.
Et on va également définir un plan d'action afin d'éviter que le défaut soit Donc cet audit produit s'inscrit dans une démarche d'amélioration continue avec pour objectif sans cesse d'améliorer notre produit et d'augmenter nos exigences de livraison, hein, donc la qualité matière.
Ten audyt produktu jest częścią procesu ciągłego doskonalenia, którego celem jest stałe ulepszenie naszego produktu, zwiększenie wymagań dotyczących dostaw i jakości. Aby to osiągnąć, przeprowadzamy różne wizyty u klientów, aby zobaczyć maszyny w działaniu i omówić ich działanie z klientami, aby zapewnić, że nasz poziom wymagań jest zawsze zgodny z poziomem wymagań oczekiwanych przez klientów końcowych.
Donc pour ce faire, on réalise différents chez les clients pour voir les machines en fonctionnement, échanger avec les clients afin de s'assurer que notre niveau d'exigence est toujours conforme au niveau d'exigence attendu par les clients.
Zapraszamy również klientów do siedziby UCF, aby omówić ich oczekiwania i nowe potrzeby oraz upewnić się, że jesteśmy dobrze skalibrowani pod względem poziomu jakości, który musimy osiągnąć.
Et on réalise également des invitations avec des clients à l'UCF, de manière à échanger avec eux pour savoir quelles sont leurs attentes, leurs nouveaux besoins et s'assurer qu'on est bien étalonné par rapport au niveau de qualité où on doit se situer.
Dzień dobry, jestem Marc Girard, mam 25 lat doświadczenia w firmie CLAAS.
Bonjour, donc voilà, je suis Marc Gérard, j'ai 25 ans d'expérience chez Claas.
Po sprawdzeniu konfiguracji maszyny przechodzimy do testów dynamicznych,
Donc après avoir contrôlé donc la configuration de la machine, on va faire les essais en dynamique. Hein.
czyli uruchamiamy maszynę, aby sprawdzić ustawienie łańcuchów oraz inne elementy, czy wszystko działa prawidłowo.
Donc on va faire tourner la machine pour vérifier les alignements des chaînes, la rotation, les différents éléments, que tout fonctionne correctement, l'ouverture courroie, que les courroies fonctionnent bien correctement, qu'il n'y ait pas de frottement.
Otwieranie i zamykanie komory z zamykaniem haków. Następnie patrzymy również na wyrównanie pasów, czy pasy pracują prawidłowo, czy nie ma tarcia.
On vérifie aussi donc le passage des couteaux, la rotation du rotor, que tout soit correct, hein, bien aligné, sans interférence.
Sprawdzamy też przejście noży, obrót wirnika, czy wszystko jest prawidłowe, dobrze ustawione, bez zakłóceń itd.
Donc on vérifie aussi sur l'arrière le roulage des courroies, qu'il n'y ait pas de frottement sur les différents livres, et donc tout fonctionne correctement.
Sprawdzana jest również prowadnica pasa z tyłu, aby upewnić się, że nie ma tarcia na poszczególnych prowadnicach i że wszystko działa prawidłowo.